Witajcie, dzisiaj coś innego. Myślałem, żeby zrobić może próbę streama, znaczy próbę streama to ja już robiłem. Myślałem, żeby to po prostu zastreamować na żywo i pokazać wam, jak ja obliczyłem sobie beton. Chcę teraz obliczyć go jeszcze raz, bo jutro ten beton ma przyjechać, który ja sobie obliczyłem. I no chciałem sam siebie jakby dzisiaj sprawdzić i pokazać wam, w jaki sposób ja to zrobiłem. Ogólnie mam taki programik, który nazywa się SketchUp. Jest to darmowy program. Ja nie będę tu prowadził instrukcji obsługi tego programu, bo ja sam znam podstawowe funkcje. Na YouTubie jest mnóstwo różnych jest pokazane po prostu, jak można w tym programie sobie poradzić. Są lekcje, są no wszystko na ten temat znajdziecie. Ja znam jakieś tam podstawowe funkcje. Jakiś czas temu siedziałem jeszcze, nie jak mrozy były, bo mrozy jak były, to ja sobie jeszcze ja już kręciłem zbrojenie, ale wcześniej jeszcze, zanim te prace się w ogóle rozpoczęły, ja zrobiłem sobie taki modelik w 3D. Bardzo łatwo się to robi. Każdy z Was będzie sam to potrafił zrobić, jeżeli zechce, poświęci na to chwilę czasu. Zrobiłem sobie taki model, który przedstawia moje ławy fundamentowe, czyli tutaj to i moment, który jest wymurowany z bloczka, czyli ściany fundamentowe. To według projektu ściany fundamentowe niektóre są poobniżane na otwory okienne. Ja już mam dogadane, nie będę tego robił, bo jest później problem z izolacją, więc to no, u mnie będą wszystko na jednym poziomie, nie będzie tak to poszarpane. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? I tak wygląda ten model 3D. Naprawdę przydatna rzecz. A w tej chwili chciałem pokazać, jak ja obliczałem sobie ten beton. Przewracam sobie ten model w ten sposób. Zaznaczam sobie krawędzie, żeby poodcinać je, żeby mi się później nie pokićkało. Ja ogólnie mam problem z matematyką, zresztą widać to było na jednym z filmików. Jak już się zamotam, to koniec. Normalnie nie mam problemu z liczeniem. Na pewno umiem liczyć sam na siebie. I wszystko, co się uczę, wszystkiego, co się nauczyłem, też raczej nie mogę nikomu zawdzięczyć. Oj.
Nie, w tą stronę. To są takie linie pomocnicze, które pomogą mi na obliczenie tego betonu. Zaraz pokażę dokładnie, o co chodzi. Odcinam sobie poszczególne boki. Nie chcę was też zanudzać, ale jak już... No co jest? Jak już ten zdecydujecie się, że będziecie chcieli to zrobić w ten sposób. No i to można by było chyba trochę zmienić. Jest takie fajne narzędzie, gumka. O, i na przykład zrobić sobie w ten sposób. Jeszcze parę kreseczek. Tu sobie odcinam, tu sobie odcinam. Tu sobie odcinam. Teraz powiedzmy dolna część. Także można sobie usiąść przy piwku i spokojnie to przeliczyć. Nie trzeba wcale skakać po budowie. Tak czy tak. I to by chyba było na tyle. Dla mnie tak jest prosto, tak jest po prostu też namacalnie, na prosty rozum, prosty chłopski rozum. O. Ktoś idzie? Ktoś tam stoi? Ktoś tu próbuje się chyba dostać do pokoju. I tak, jest takie narzędzie jak... <clears throat> Jak ono się nazywa? Kto tam? No otwórz te drzwi! No chyba psy to chyba nie potrafią pukać, co? Chyba z psem to musiał ktoś przyjść. Chyba moja córka bawi się w chowanego. Tak myślę. Dobra, to ja sobie nie będę przeszkadzał, będę kontynuował. Może zechcę wejść. Daj buziaka, ja tu teraz nagrywam.
Nagrywasz?
No, nagrywam.
A to kamerką?
Nie, nie nagrywam kamerką, tylko nagrywam tutaj to, co robię tu na ekranie i to, co mówię.
A.
Tak więc za chwilę przyjdę, dobra? Dasz mi jeszcze chwilkę?
Dokładnie.
Dobra, dzięki. Linie mam porysowane i biorę sobie wymiar. Zaznaczam sobie z jednego punktu do drugiego i zobaczcie, 17 metrów. Prawda? Z tego 5,9. Stąd dotąd Mamy 9165. Już chyba wiecie, o co chodzi. Wiadomo, że nie musicie rysować całego modelu, tak jak ja sobie to zrobiłem. Tylko możecie narysować sobie po prostu takie zwykłe 2D z projektu. I to wam w zupełności wystarczy, żeby policzyć to zapotrzebowanie. O, mogę sobie to przenieść na zewnątrz. Nie muszę wszystkiego pchać do środka, żeby było wiadomo, o co chodzi. Chociaż jakoś mi się bardziej podoba chyba w środku. Dobra, jeszcze tu. To będzie to samo, ale dobra, jak już robię wszystko, to robię wszystko. To będzie razy 3. Sama odległość. I tutaj. Na koniec filary. Chyba wszystko. Co tu wyszło ciekawego? Nie, wróć. Nierówno. Tak jest lepiej. Dobra, jest. 1200 na 1200. Milimetrów oczywiście. O, jeszcze tutaj nie dałem. No, jeszcze jest w dwóch miejscach. Ciach. Ciach. Chyba widać wszystko, wiadomo, o co chodzi. Wszystko jest wymiarowane. Wiadomo, filary razy 2. I teraz tak, kalkulator ja sobie już tutaj naszykowałem. <clears throat> I teraz trzeba sobie liczyć. Ja będę robił to w ten sposób, żeby nic mi się nie pokićkało, żebym dwa razy któregoś wymiaru nie policzył. To mam tak, 4, 8, bo liczymy w ten sposób. Jeżeli mam 17, to 17. Jeżeli mam 5300, to piszę 5,3 metra. Dobra, zacznę sobie od tej mniejszej strony. Czyli 4,8, 4,8 razy 3 i te 3 mamy już z głowy. Dodaję 1. Ile tu teraz było? No właśnie. Nie widać tak dokładnie, źle mi się tutaj zlewa też. To jest chyba szóstka.
Mój błąd, ale tu jest 10,6. Dodać 10,6. Ok. I teraz, żeby nie było tak, że się coś pomyliłem, to sobie wykasowuję te rzeczy, które już policzyłem. I mój kalkulatorek dalej. I teraz tak, dodać 12 przecinek, to jest 12,150. No można sobie podciągnąć to, zaokrąglić. Zawsze tego betonu musi być trochę więcej. 12,2. 12,2. Nie, co ja tutaj wróć. Czym to się teraz kasuje? C chyba. Żeby to nie wszystko było, nie. Dobra, C nie, C to bym wszystko skasował. 12,2 miało być. 12,2 dodać 3,4 to na dole plus 4,9 na przykład. Też dodaję sobie. To się równa. Już zmazuję sobie. To było policzone. To było policzone. Gdzie ten kalkulator? To było policzone i to było policzone. Więc teraz dalej dodać 1,4, dodać 0,95. Tego na razie zostawiamy w spokoju. Dodać 5,35, dodać 5,3. Też sobie zmazuję to, co policzyłem. Dodać 1, nie żadnego przecinka. Dodać 17. Mamy 17 metrów. I dodać 5,9, dodać 3,85.
Zmazuję sobie to, co policzyłem. No. Dodać. To jest 3,85, czyli dodać 3, przecinek. Ja bym to podciągnął 3,9. 3,1. Dodać 0. Nie, tego nie liczę na razie. Wróć. Dodać 9 przecinek 16, 9, 16, 9, 165. Na pewno 9, 9, 2 już podciągniemy. 9,2. Ok. Czyli to sobie to mam zmazane, to mam zmazane i to mam zmazane. Teraz tak, tych stóp kominowych na razie nie liczę, bo one mają inną szerokość. Teraz mam 97,55 tego wszystkiego, czyli prawie 100 metrów, ale mam 97,55. I teraz to razy głębokość fundamentu, czyli w naszym przypadku 0,45 i razy szerokość, czyli 0,60. To się równa 26,33 kubika. Tylko że to nie to wszystko, bo jeszcze teraz doliczam sobie te dwie stopy. Ja już sobie tu zapisuję gdzieś na kartce, żeby mi to nie umknęło. Ale zbliżam się do tej liczby, którą wyliczyłem wcześniej. Czyli zapisuję sobie 26,3, 3, 8, 5. Wiadomo, te końcówki to tam. No okej. Teraz myślę, że mogę to skasować wszystko, bo mam zapisane. I teraz stopy kominowe. 1,2 kubika razy 1,2 i razy głębokość, czyli razy 0,45 w naszym przypadku to jest 0,648 betonu na jeden słup, a że mamy takie dwa, to razy 2. I to też sobie zapisuję, to jest 1,296 metra sześciennego na te dwa filary wyjdą. Filary będę zalewał na końcu, bo w razie jakby brakło betonu czy coś, zawsze można sobie to jakoś dowieść czy tam coś. Akurat u mnie to będziemy widzieć, więc w razie czego będzie można domówić. I teraz jeszcze jest te dwa malutkie momenty, czyli liczę sobie tak jak słup. Że na przykład ja nie wiem w tej chwili, ile one mają tutaj, więc sobie też zmierzę. Znaczy, wiem, nie pamiętam po prostu, ile tu jest. 40 centymetrów. To pewnie to samo będzie. 40 centymetrów. I te dwa miejsca, gdzie mamy kalkulator, te dwa miejsca dodaję sobie tak. 1,2 razy 0,4 to się równa 0,48 razy wysokość nasza 0,45 i to się równa, czyli zapisuję znowu sobie na ten kawałek tutaj, na tą stopę pod komin pójdzie 0,216. I teraz mamy jeszcze jedną. C, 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 C. Tu jest C. I teraz tak, 0,4 razy 0,76 i razy głębokość 0,45 to jest dobrze? Coś tutaj jakieś kurcze ułamki wyszły. Jeszcze raz tą ostatnią sobie policzę. 0,4 razy 0,76 i razy 0,45. No tak wyszło. Czyli 0,.
1368. A, bo tutaj niepotrzebnie wychodzą mi, tak jak mówię, te ułamki, to tą końcówką nie ma się co. Ale dobra, jak już tak lecę, to już to mam zapisane i teraz dodaję sobie to, co zapisałem na kartce. Czyli dodać 0,216, to jest moja stopa, plus kominowa oczywiście, plus, co ja sobie tutaj zapisałem, plus 26,33, 85, jak już chcemy być tacy dokładni. I teraz dodać, gdzie to miałem? A, jest, dodać 1,296 metra sześciennego. Wychodzi mi, tak jak widzicie, 27, 28 kubików. To liczyłem tak na szybko. Wcześniej liczyłem sobie i wyszło mi, gdzieś to miałem napisane. Ławy fundamentowe 27,34, stopa 0,34. Teraz gdzie to jest całość? 29, 29 wyszło mi poprzednim razem. Też teraz wyszło mi 27,98, czyli 28 kubików, czyli 1,3 kubika, jakby się pomyliłem. Prawdopodobnie teraz się pomyliłem, gdzieś tam się jeszcze machnąłem. Zaraz sobie to przeliczę jeszcze raz na spokojnie. Ja będę zamawiał tak czy siak, wszystko na to wskazuje, że 30 metrów sześciennych. Wiadomo, jak dla Was to liczę, pokazuję jak to liczę, to na pewno coś się machnąłem, bo jakby dodatkowo się stresuję. Założycie się, że jakbym te kreseczki dokładnie porobił wszystko, to wyszłoby mi to samo, co wyszło mi wcześniej. Ale fajna metoda. No, na dobrą sprawę możecie sobie pomierzyć tą odległość stąd dotąd, stąd dotąd na działce i tak dalej. Nie musicie się znać na żadnych programach, nie musicie się w to bawić, możecie nie mieć czasu. Mniej więcej ja, czy bym to robił na budowie, czy robię to w domu, będę to liczył w ten sposób. A mnie to jest po prostu taka frajda. Dzięki za obejrzenie filmiku, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Jutro leję beton, zamawiam 30 kubików, mam ten komfort, że mogę domówić. I tyle. Pozdrawiam serdecznie.